Psz, psz. Siemano, widzowie! Ała, sobie tak dzisiaj kopie brzuszek. Dziwne. Jestem strasznie głodna. Zobaczę, co jest w lodówce. Zjem chyba kolę z pomieszaną z mlekiem. To super decyzja. Może będzie smaczne. A mniam, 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 mniam. Mniam, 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 mniam. A mniam, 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 mniam. A mniam, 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 mniam. Ała, sobie tak brzuszek boli. Ała! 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 Chyba muszę jechać do lekarza, bo naprawdę źle się czuję. Muszę jechać zobaczyć. Zaraz sobie zobaczymy. Tylko otworzę garaż. Idziemy zobaczyć. Idziemy do lekarza. Oj, niech pan zobaczy, jak pan jedzie. Ktoś ukradł bank. Ciekawe, kto to był. O, dobra, parkujemy. I wchodzimy. Halo, czy ktoś tu jest? Dlaczego jest pusty? Żeby było taki Brookhaven. O, jest jeden pan. Proszę pana, bo mnie od rana boli brzuszek. I tak jakby kopie. Ała!
To proszę się położyć. Najlepiej w tym domku.
Dobrze.
To co pani jadła na śniadanie?
Zjadłam mieszane... Jadłam mieszankę z mlekiem i z kolą i pizzę z czekoladą.
To sprawdzimy. Musimy sprawdzić na tym, na komputerze. Co to ma powiedzieć. A, pani jest w ciąży.
Jak to? Przecież ja jestem kotem.
Urodzisz kota małego.
A za ile dni?
Za 2 dni.
O Jezus.
Do zobaczenia.
Dobra, to ja... Ty, tak, do zobaczenia. Ojej, oj, widzowie, teraz będę musiała jechać po mleko. Kupię bardzo długo, duże mleko, żeby była aż cała lodówka zapełniona. To jedziemy do sklepiku. Nie weźmiemy wózek. Kupię 100 mlek.
Kupię też mleczko wody. Wezmę też wodę mu. Wezmę też kolę. Dwa kolory jabłek i banana. I pizzę. Ej, co pani zrobiła? To jest skandal. Dobrze, i czego mi tu jeszcze brakuje? O, pizzę. To kupiłam. O, jeszcze loda. Dwie czekolady. Dobrze, i teraz kasuję. Tylko wykasuję. I wezmę torbę moją. O, już kupiłam. Dobra, teraz może pojedziemy mu kupić rower. Żeby był szczęśliwy i kupię po czwórne auto, żeby mogło go wieźć z tyłu. Bo z przodu auto przecież dzieci się nie... A tutaj jest sklep z autami. Oj. A co to jest? Pralnie, no to zaraz przyjdę. Muszę też kupić ubranka. Dobrze. To chyba nie jest sklep z... To gdzie jest sklep? Może i z drugiej strony. A raczej nie. Idziemy tam, bo zobaczyć, idziemy tam. Czy? To gdzie jest sklep z autami? Ej, patrz, jak leziesz! Cicho. Ej, a gdzie jest sklep z autami, no? No dobra, przecież bo przecież to kupię. Dobrze, teraz muszę jechać do domu. Najlepiej by było do domu. Aj, znowu nie mój. Z drugiej strony przecież mieszkam. Jedziemy z drugiej strony. Otwieramy garaż i wskakujemy.
I zamknę garaż. Tak. Ała! Ała! Kurczaczki, chyba muszę faktycznie już jechać do lekarza. Dobrze. Okej, to ja już jadę do lekarza. Zamyka się garaż, a ja jadę do domu. Jadę do lekarza. Ała! Ała, szybciej! Dlaczego ktoś nie może zawieźć? Ała! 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 Ech, to ja idę. Halo, czy ktoś tu jest? Halo, dzień dobry. Chyba będę musiała sobie sama poradzić. No dobrze. Siadamy. O, ale dzidzia! Chodź tu, jedziemy do domku. Chodź, dzidzia, oj. Chodź, jedziemy. Idziemy do auta. I jedziemy do domciu. Wskakuj do drugiego. Siedzisz?
Tak.
A dlaczego cię pisze, że jesteś tam dalej w szpitalu?
A to nieważne, to mam taki kolorowy szpital.
Okej, to jedziemy. Żeby ja bez ciebie nie pojechała.
Nie pojedziesz, jestem fajny.
Ech, już. Wyskakuj. Czekaj, wezmę cię do wóz. Wezmę cię tylko na ręce. Chodź. Usiądź. Czekaj, muszę dać dzieci, dla dziecka rzeczy. A gdzie tu się daje? A tutaj. O, dałam. I proszę usiądź sobie tutaj. Oj. Usiądź sobie tutaj. I ja ci dam mleczko. Proszę, dzidzio, daję ci.
Dobrze.
Możesz wyjść z... O, patrzcie, jest zadowolony. No to chodź, se poleżysz. Wezmę cię tylko na rączki. A chcesz iść na spacer?
Nie.
Trzeba?
No,
O, my też mamy boisko.
No, chcę pograć w piłkę.
To zaraz dam. Czekaj, nie mogę otworzyć. Jak to się otwiera? Wiesz, jak otworzyć?
Trzeba otworzyć tutaj drzwi.
Dobrze? O, chodź.
I potem zamknij.
Dobrze. Ale ty się znasz? No dobra, zaraz dam piłkę. Chodź sobie tutaj.
Nie?
O.
To moja jest ta bramka.
Dobra. Nie, moja jest ta.
To moja jest.
Dobra, to gramy. Oj.
Nie. Oby nie.
A nie, nie, ty chyba jesteś ode mnie lepszy od piłkę.
Trzymam cię. Bum, strach.
Jest!
Nie. Ale strach poleciał.
Dobra, chodź, bo już jest noc.
Do dwóch gramy.
Nie, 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 idziemy.
Jakie?
Chodź.
Otwórz.
Chodź.
I zamknij. I ty też.
Dobra, będzie otwarte.
Dobrze. Ale jak się włamią płotem, a potem wejdą?
Nic się nie stanie, chodź. Chodźcie na górze, uśpimy. Chodź tutaj. Połóż się tutaj.
Czekaj.
Ale to w łóżeczku zrób. Wejdź do wózeczka. I co tu mam dać ci? Mam ci dać lampki?
Nie.
Proszę.
Dziękuję.
Dam ci o takie.
Najlepiej różowe albo niebieskie.
O. No dobra, to zgaszę światło.
Zgaś.
Idziemy spać. Jeśli wam się podobało, to zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!